Do hymnu państwowego.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, Pani Burmistrz, druhowie strażacy, dyrektorzy i kierownicy jednostek gminy, szanowni mieszkańcy gminy Ryglice, panie i panowie goszczący na naszym rynku. Spotykamy się w symbolicznym dla naszego miasta miejscu przed tablicą ku czci bohaterów Polaków, naprzeciw świętego Floriana, patrona strażaków. Spotykamy się tutaj kilka razy w roku, aby wspólnie w godny i uroczysty sposób uczcić ważne dla naszego kraju i narodu rocznice. Jedną z takich ważnych uroczystości rocznicowych obchodzimy właśnie w dniu dzisiejszym, dwieście dwudziesta piąta rocznica Konstytucji trzeciego maja. Konstytucja ta, ustanowiona przez Sejm Czteroletni trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, była pierwszym demokratycznym aktem zasadniczym w Europie i drugą po amerykańskiej z tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku konstytucją na świecie. Głównymi autorami Konstytucji Majowej byli król Stanisław August Poniatowski, Stanisław Małachowski, Hugo Kołłątaj, Ignacy Potocki oraz Stanisław Staszic. Konstytucja trzeciego maja miała stać się podstawą naprawy Rzeczypospolitej.
Witaj maj, żyć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, niemoc w ręku króla spała, a wtem trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce, wstaje Polska z grobów łona, wierzchają dumni morderce. Błysnął znów trzeci maj i jest wolny Błogi kraj. Błysnął znów trzeci maj i jest wolny błogi kraj. Ale chytrości gadzina młot swój na nas gotowała, z piekła rodem Katarzyna Moskalami nas zalała. Błysnął znów trzeci maj i jest wolny błogi kraj. Błysnął znów trzeci maj i jest wolny błogi kraj.